Czekajcie, herbatę sobie zalać. Ty, bo jest możliwość taka. Nie, no chyba lepiej normalnie na śniadanie pójść, już nie wydziwiać z kebabem. Z... A, bo wy nie macie dźwięku. To mówcie. To sorry. To nie będę od początku puszczał. Gadał, że babcia zrobiła mu jarzynową, czy tam mama, i że wpadł na pomysł zjedzenia kebaba. Dobra? I generalnie nic ciekawego się nie działo. Od nowa. Dobra, puszczę ci od zero dwadzieścia.
Żulo i wpadłem na genialny pomysł, aby przygotować listę
Ej, szczerze? Po co ludzie pi- robią herbatę do wrzątku, skoro i tak tego się nie da pić na początku? Też mnie coś zastanawia.
najlepiej ocenianych przez niego kebabów. Dzisiaj więc dowiemy się, czy te kebaby są godne polecenia oraz który z nich według mnie smakuje najlepiej.
Żeby zaparzyć.
Tantuni kebab na
Ale ty myślisz, że się nie da zaparzyć człowieku herbaty w, nie wiem, w takiej temperaturze sześćdziesiąt stopni nawet? Da się, oczywiście, że się da. Nie, oczywiście, a zrobić ci test? Kupię ci kurwa specjalny termometr, żeby zobaczyć, że da się zaparzyć herbatę w sześćdziesięciu stopniach. No oczywiście, że się da.
ulicy Wolskiej czterdzieści cztery A. Trochę się wstydzę wchodzić z kamerą, ale zapraszam do środka.
Da się.
Kebab mały lawasz, proszę, mięso mieszane, sos mieszany. Oglądałem sobie filmik
Ej, czym się różni lawasz od kebaba zwykłego? Bo jest tak, pita, która jest... W sumie nawet nie wiem, jakie są różnice. Lawasz, ja wiem, że jest taki placek fajny, co jest w ksapku i tak dalej, to jest za najlepsze. Ponieważ czy to jest pita, czy to jest tortilla. O, jeszcze tortilla jest, człowieku, i teraz się domyśl, czy ty jesz lawasz, czy tortillę, czy jeszcze jakiegoś innego gyrosa, nie?
Książula, żeby zobaczyć, co on tutaj oceniał i mówił, jak to wygląda. I wiem,
Ale bym zjadł takie mincho, mięso, nie? Z mięsem bym zjadł kebaba.
dali mu mięso na spróbowanie. To jest ciekawe. Jakbyś przyszedł bez kamery, to chyba nikt by ci tak za darmo mięsa nie poczęstował.
Ej, co jedliście na rano? Z rana?
Czuję cebulę w tym mięsie chyba. Ale dobra, spróbuj.
I faktycznie czuć cebulę.
Trochę takie mielone, ale bardziej w stylu kebaba. Czekam na całego
Gówno, parówki, tosty. Gówno, tosty, ser, szynka. Ej, toster sobie muszę kupić. Przypomnij mi ktoś na kolejnym streamie, że kupił toster. Spermę. O, to musiało być smaczne.
To ja.
Naleśniki.
Wymoczek.
E opaśnik, czemu puszczasz film chłopaka Roxy syna Beatrice Adriana Kurwiaka? Czy ty nie masz godności?
Człowieku, ale daj mi obejrzeć o kebabach film.
Dobra. Naleśniki. Ej, szczerze, z rana naleśniki w ogóle nie pasują do y, tej całej aury porannej, moim zdaniem. Z rana, ja już dojrzałem do tych smaków. Słodkie śniadania nie pasują w ogóle do, y, do rana, moim zdaniem. Do, w rano powinno się jeść i to powinno się jeść słone śniadanie, to po pierwsze. I przede wszystkim z jajek. No niemożliwe, że z, nie, nie nic innego, tylko jajka. Najważniejsze, żeby opierdolić sobie jajko z rana, człowieku, jak prawdziwy swojski chłop na wsi, pójść do kurnika, sobie zrobić jajecznicę, nie? Tylko że czajcie, że są ludzie, którzy mieszają jajka przed wbiciem na patelnię, to jest obrzydliwe.
Siema.
Dzięki Czarny Kasper za dwanaście miesięcy, to jest obrzydliwe, bo masz żółtą jajecznicę zamiast mieć taką, tutaj masz białe, tu masz inne, wiesz co chodzi. Pojeby właśnie tak robią tylko.
Tego kepsa, bo dobrze się zapowiada. Jest. Rozmiarowo nie mam porównania jakiegoś super świetnego. Zmierzymy telefonem, ile ma kebab. dwadzieścia sześć centymetrów. A lawasz spoczko.
Na sto procent miarka w telefonie, kurwa, ci zmierzyła, ile ma kebab metrów. No już milion razy mierzyłem, człowieku, wychodziło mi półtora metra na, że karton półmetrowy ma.
Nie jest jakiś przypieczony bardziej. Ja chyba wolę przypieczony. Na początku jeszcze jest sucho. Drugi gryz dużo lepszy. Już się pojawiła sałata, pomidor.
Ale bym zjadł, no powiedz mi, że nie zjadł, nie włożyłbyś do paszy takiego dziwoląga.
To ostry ten sos taki.
Teraz.
Ale pasuje. Pomidorki dobre, mięso fajnie, wszystko jest idealne.
No zobacz tego. Chłopie.
Łatwość w jedzeniu też, bo czasami masz kebaby takie, że są turbo duże, turbo szerokie i rozpada ci się to w trakcie, a tu dobrze zwinięty kebabik.
Ale kebaba bym zjadł. I to jest najlepsza w ogóle ta tortilla, czy tam pita, czy tam lawasz.
Pomyślałem, że nie będę w tym odcinku oceniał jakby kebabów w skali jeden do dziesięciu, tylko po prostu jadąc od lokalu do lokalu będę ustawiał je na miejscach w tabeli.
To jest najlepsza ta. Najlepszy rodzaj ten, tego yy, chleba.
Czyli Tantuni na razie ma pierwsze miejsce
Gosiu, ty napisałeś swój, no to narazka, siemaneczko. Cześć. Też napisałeś swój, narazka.
z racji tego, że jest pierwszym kebabem. Zobaczymy, jak długo utrzyma się na szczycie. Jesteśmy dosłownie trzysta dwieście metrów obok i są tutaj te rurki, właśnie Ola mi powiedziała.
Nie no, wpisać swój na kebaba to trzeba być naprawdę już jakimś...
Słynne jakieś, które Książulo też rozpromował.
Weź człowieku sobie tego.
Przy okazji stestujemy sobie rurki.
Wegrapa weź sobie, webapa, webapa.
Ola? Jedną rurkę byśmy spróbowali po prostu. Dobra, testujemy rurę. Najpierw śmietana. Leciutka, nie za słodka. Ten wafelek chyba mi jeszcze bardziej smakuje niż ta śmietana.
Ej, gdzie te rurki są? Bo miałem ich zjeść kiedyś.
Bardzo dobra. Moment ten wafelek miałem taki gorzki. Też czułaś gorzki? Ty mówiłaś, że za dużo wafelku, a, a za mało śmietany.
Za dużo wafelków.
Było to git, a tym kebabem tak mi się... No może to nie jest najpyszniejsze, ale odbiło mi się i jakby mielonego zjadł po prostu. Tylko znowu jak wychodziliśmy, to panowie się pytają, a jaki kanał na YouTubie?
Ej, jaką on ma furę?
I od teraz robimy tak, że po prostu Ola, ty będziesz wchodzić, będziesz zamawiać i będziemy wtedy mieli największy legit.
B M W. Okej, dobra, dzięki, nie zauważyłem.
Moi drodzy, w tym momencie na moim kanale nadawczym rusza konkurs dla osób, które robią shoty. My czekaliśmy dziesięć. Jeden jest kurczakiem, drugi jest baraniną. jeden przecinek zero osiem metra.
Nie wiem, trzy.
Około dwudziestu dwóch centymetrów, tak pokazywało, ale chyba musimy kupić miarkę. Ta iPhone'owa teraz
dwadzieścia dwa centymetry to jest...
Dwa razy mój koszt Kodan, tak na oko.
się nie sprawdziła. Uuu, dobry zapach jest na starcie. W tym kebabie bardziej mamy przypieczoną tą lawasz czy lawasz.
Lawasz.
Tu pierwszy gryz dużo lepszy.
Sporo to jest, sporo, no.
Trochę ostrości, fajny sos ostry.
O Jezus Maria.
No tutaj nie jest słodki, tylko bardziej słony. Dwie trzecie jest z mięsa.
Stara.
Jest cebula tutaj, w tamtym poprzednim cebula była w mięsie. Mam wrażenie, że ten kebab jest smaczniejszy. Przynajmniej dla mnie.
Ja lubię się tak torturować przed jedzeniem, jedzeniem.
Nie jest taki słodki ten sos. Mięso trochę konsystencji jest podobne.
To jest tak jak, tak jak trzymasz kupę, wracając do domu.
No, sosik aż się wylewa. Tantuni kebab spada od razu na drugie miejsce. Nawet nie będę was przytrzymywał do, do końca próbowania. Zobaczmy, jak kura.
Ten chyba długościowo taki sam, nie?
No, były podobne.
E, a kura czy baranina wy?
Trochę mniej ta tortilka przypieczona. W tym pierwszym baranim, jak wziąłem gryza, to od razu było soczyście.
Ja mie- miesane zawsze.
Gdzie jest kurczak? Na razie...
No i to nie jest taki pewny.
Ale tej baraniny to nie ma barana nawet, nie?
No, na razie nie widać. Zobaczymy, jak dalej.
Zazwyczaj.
Przypomina mi pierwszy kebab bardziej.
Baraninę ci przypomina?
No i to jakiś słodki, nie wiem, czy inny sos dają?
Tak to jest naz naz nazewnictwo takie.
Nie no, to samo kazałam. Powiedziałam mieszane, mieszane.
Tego kurczaka w porównaniu do tej baraniny, no to prawie nie ma. Jest tak dużo sosu nawalone, że czuję bardziej sam sos niż mięso. Zdecydowanie baraninę polecam. Ten jest po prostu średniakiem. No i to robi problem. Baranina wskakuje na numer jeden. Elegance Restaurant, kurczak.
Jezu, jak ja bym to zjadł, kurwa.
Już chyba nie będę próbował więcej dzisiaj. Moi drodzy, zmierzamy do trzeciego kebaba, czyli Esnaf Lokalu.
No chyba, że zrobimy tak. Zjem sobie śniadanie, pójdę człowieku do tego Azdusa, do tej beczki zasranej i później wracając pójdę do, na tą ulicę, na Jana Pawła, tam są trzy kebaby, yy, wiesz, trzy kebaby yy, obok siebie. I se kebaba zjem, bo on będzie za mną chodził teraz do końca dnia. Zrobimy test kebabów. Wiesz, co ja bym zrobił? Zjadłbym, wytestowałbym te trzy. Tu. Tylko jest problem taki, że ja tego nie zjem sam. Nie? Jak był jakiś kompan typu Dorawa, to wtedy, wiesz, w razie czego by się nie zmarnowało, nie?
Wygląda na największego. I okazało się, że w lokalu dostałem herbatkę za darmo.
Znaczy zjem sam, tylko że nie mogę tyle zjeść.
Więc bardzo na plus.
Ej, ile mały kebab taki sapko, bo one są takie małe i takie z tym nie są jakieś wypchane jak te kule mocy takie. Ile on może mieć kalorii na oko tak? Jeden taki mały kebab, najmniejszy na, na świecie. trzysta kalorii. Znaczy ja, jedzie mi tu czołg? Powiedzmy, że z osiemset, nie? To zjem trzy, trzy kebaby, już mam bilans kaloryczny załatwiony na dzisiaj, więc nie. No chyba, że yy, wezmę te trzy kebaby, zobaczymy, który jest najlepszy z tych trzech i se schowam, wezmę na wynos do lodówki, se schowam. Że wezmę sobie połówki i zjem po połowie kebaba, to wyjdzie półtora kebaba, to to będzie tysiąc czterysta jakoś.
Za darmo zawsze dobre. Ile?
Dwa metry. Nie no, a tak serio, no to nie wiem, dwadzieścia sześć?
dwadzieścia osiem. To największe chyba, nie?
No.
Ej, ta miarka w telefonie dobrze wskazuje?
Dużo ludzi bardzo w lokalu, ale też już jest godzina taka, że więcej osób przychodzi. Kurde, wasz taki już wyschnięty, nie?
Aż się kruszy, o, czekajcie, no, no.
Aha. Góra sucha. Ciężko się go gryzie, że aż czuję szczękę, że musi pracować.
I taki nie. A, no dobra.
Nie, ta buła.
Nie wiem, czy to przez to tak trudno się gryzie. W smaku nie jest jakiś tragiczny.
Bardzo się kruszy ogólnie, jak widzę ten twój talerzyk, to...
Mhm. Teraz w ogóle jakieś dziwne smaki.
No dobra, teraz pytanie, czy lepszy niż ten kurczak, co był wcześniej?
No te baby, jakie baby?
Nie.
Nie?
Nie. Trzeci jest na miejscu trzecim, czyli na miejscu ostatnim. Myślę, że te sosy wymieszane.
Ale pierdolenie, ale pierdolenie, sorry za przekleństwo. Ale pierdolenie. Esnaf jest tak dojebanym kebabem. Nie, no to jest takie mikropierdolenie w tym momencie, serio, człowieku, przysięgam ci.
To ja. Wymoczek.
Wyślemy tobie pięć typów na dziś, zagrasz za sto złotych na Betlicku, wygrana wyniesie czterysta siedemdziesiąt cztery złote i dwadzieścia trzy grosze i za wygraną zrobisz dziś test kebabów.
Przepraszam bardzo, mam tylko do, do powiedzenia coś. Akademia Wygrywania. Ostatnio mi daliście trzy typy i jeden z nich nie wszedł. Na kursie jeden cztery. Przepraszam, musiałem tak napomknąć tylko. Ale dzięki za dziesięć złotych, no nie? Może dzisiaj by się los odmienił na przykład.
Smakuje jak kurczak, ale nie do kebaba. Wygląda na taki suchy i taki niedoprawiony. Dobra, jeszcze ciekawostka.
No to po to tam są sosy na stole, żeby sobie doprawić, no nie?
piętnasta pięćdziesiąt siedem został wydany kebab. Mamy piętnastą dwadzieścia trzy. I nabite dwadzieścia cztery złote. Zapłacono gotówka. Płaciłaś gotówką.
Tak, dwadzieścia trzy zapłaciłam.
To jest dwadzieścia cztery.
No cóż, jestem złotówkę do przodu.
Ej, pytanie mam.
Coś tu mi śmierdzi w tym kebabie.
Czy jak jem kebaby na streamie...
Dobra, chyba wystarczy już.
Nie, no nie mogę sobie na fakturę wziąć.
Chcesz spróbować?
No jakoś mnie nie zachęciłeś.
Bez sensu. Zresztą dwadzieścia złotych bym na fakturę.
No dobra, obok dosłownie przez ścianę jest kebab Sapko. I kiedyś pamiętam, że w nim jadłem. I chyba bardziej mi to smakowało niż to, co się działo tutaj.
To ja.
Ale duży plusik za herbatkę.
Wymoczek.
Proszę poogladaj ten materiał, proszę Franio Police.
Moi drodzy, jest...
Pokaż materiał.
Nie miałam pojęcia, gdzie jedziemy. Siedziałam obok kilku innych dziewczynek, ale nie wiem, ile ich mogło być.
Yy.
Miałam zawiązane rajstopy na oczach i nic nie widziałam. W buzi miałam kulkę skarpetki. Czułam, że siedzę pomiędzy dwiema dziewczynkami, a nogą wyczułam jeszcze jedną. Dookoła były mięciutkie worki pełne skarpetek. W końcu dojechaliśmy.
Co tak śmierdzi?
Wszystkie dziewczynki płakały i bardzo się bały. Otworzyły się drzwi i mężczyzna z trupio bladą twarzą zaczął wyciągać coś po kolei.
I co ty mi co ja oglądam, człowieku, no? O dwunastej trzydzieści trzy z samego rana przed zapiejeniem kur.
Jesteśmy na rondzie O N Z i to czwarte miejsce, czyli Siri
Nie obejrzę tego materiału. O! Sirim polecam serdecznie, ale oni sosu nie dają do kebaba, ale dojebany, on jest taki warzywny, macie, to jest taki kebab, no taki warzywny, nie? Musta, nie, vegetable. Się nazywa jakoś, no, Gemüse kebab, o.
Bodrum Kebab. Zaprosiłem do tego testu dwóch kolejnych gości. Pierwszym jest Karol Gloek, czyli jego oraz naj...
Cześć! Będziemy testować lifehacki z TikToka. Czy my nie idziemy do tego? Do, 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 do pizza?
największy smakosz.
Myślałem, że do, do pizza. Do, do
Zabiera przywitanie Jurkowi.
Kirkwas, Karol Blowek.
Jest Jurek, największy wielbiciel kebabu. Uwielbiam kebaby.
Slima.
Mały lawasz z kurczakiem.
<laughs> Czekaj, po... o, dobra, mieszany bez sosu, już nieważne to.
Mały lawasz z wołowiną, a co tam sosami pani mówiła, że...
Rzucam na stole.
Kto to zauważył? Jurek zauważył, że ten kebab jest przypomina chyba.
No bez sosu ci podają, ale ci dają... O, patrz, jak on zajebiście wygląda. No stary, no nie, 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 nie wpadłbyś tam paszczą? No nie, no wpadłbyś tą paszczą, nie? Oni masz, sos ci podają na wynos, jak bierzesz to w takich kartonikach, dają ci łagodny i o, ostry, a tak normalnie to na stole masz.
To powiedziałem, ale usłyszałem to od Jurka.
Tak, tak, tak.
Gościu pisze fu. Tymczasem, człowieku, jego kebab na wsi. Kebab u Jurka. Aha, akurat u Jurka, a nie to u Karima. Ej, czemu kebab u Karima ma cztery osiem gwiazdki? To jest niemożliwe. To jest najlepszy kebab w Warszawie według w takim razie. I czemu się wyświetli w ogóle mi? Daj mi mapę. Gdzie on jest? Kebab u Karima. Ty, on jest dobry czy nie? Może tam bym pojechał. O Jezus Maryja. Dobra, to jest przy lotnisku. Se pojechałem. Patrz, on mówi, że taki, że, że fu, ten Gemiuze kebab, tymczasem to, co on je, u siebie, u siebie we wiosce, takie coś, nie? Pyszne, mm, mniam. Ble. Ble.
Ale to cicho. Spróbujmy ten sosik od razu.
O, ręce umyłeś chociaż?
To jest taka część, co nie trzeba myć.
Ale bym wjechał w to, ty jesteś obrzydliwcem, człowieku. Tam, jo, to, no, sta, no zobacz to, no jeszcze raz ci pokażę. No co, <laughs> jak to wygląda? Ty, co to kurwa jest? To wygląda jak mortadelnik na patyku. To jest prawdziwy kebab, zobacz. To jest prawdziwy kebab. To jest prawdziwy kebab. Ty, wiecie co zrobimy? Weźmiemy tamte kebaby i do tego jeszcze opójdziemy obok mnie do Piri Piri. Znaczy obok mnie, no to trzeba będzie troszeczkę pójść, tak?
Ręki, co nie trzeba myć.
To jest ostry bardzo, uważaj.
Tylko tego już będzie za dużo. Nie, to trzeba wyselekcjonować. Jeden z tamtych trzech. Nie wiem, kurde, bo te z Piri Piri to już w ogóle są dowalone, takie duże, z dwa tysiące kalorii na jednego makababa.
Pierwszy to czosnkowy pewnie, tak?
Tak, ale taki zwykły kebabowy sos.
O!
O.
Jest kebab.
Szybko!
O nie, Azus napisał, że jest problem. Nie. Oho. Nie pisz mi głupot. Zastanów się, zanim coś napiszesz. Jak coś.
To ja. Wymoczek.
E wpadlem ba pomyśl, dawaj na śniadanie gotujesz jajecznicę na mortadelce mniam i do tego na obiad kebab z mortadelka mniam T A K Z R O B I M Y mortadelka jest mało kaloryczna.
Nie ma mortadelki. Messenger? Ja... Ty, a jak zalejesz to wrzątkiem?
Akademia Wygrywania pożyczył dwadzieścia złotych na chipsy, Pas Giannina, Asteras Tripoli typ, Asteras wygra lub remis Wolfsburg, Düsseldorfer typ, Düsseldorfer powyżej pierwszej pięć goli Torino, Napoli typ, Napoli lub remis Castellon, Osasuna typ, Osasuna lub remis Karlovy Vary, Litwinow typ, powyżej trzecich pięciu goli.
Ej, myślę, że zaufać i postawić ten kupon, czy nie ryzykować? Ej, Azdus! Poczekaj sekundę. Azdus, a jak się... Bo ta beczka jest tylko pewnie z góry zamarznięta, nie? A weź spróbuj to walnąć jakimś kijem czy coś, czy da radę to rozbić. Sprawdź w necie, jak rozmrozić kawałek jeziora, jak się są wpierdolę do kanału Żańskiego. Dobra, będę do ciebie niedługo jechał. Będę u ciebie na trzynastą trzydzieści, bo muszę jeszcze śniadanie odhaczyć, dobra?
Bardzo szybko.
Dobra, wypiję herbatę i ten, wychodzę.
Ogólnie czekam dwadzieścia minut. Tak, bo tam już dwadzieścia minut oczekiwał, a my czekamy pięć minut i jest.
Wołowina dla mnie. Ja w ogóle lubię ke- kebabownie, gdzie są sosy, tak wiesz, że, że możesz sobie nalać te sosy. Spróbujmy bez sosu.
Jezu, jakbym zjadł człowieku kebaba takiego.
Nie poczekałeś na nich.
Nie.
Dobry. On nie poczekał nawet.
Zje i wyjdzie po prostu. Zamiast to. Masz minę jakby nie, nie wiem, czy to smakuje, czy nie.
Powiem tak, to jest idealna wołowinka, bo czuć ten mleczny posmak.
Ale mieliśmy poczekać.
Smak.
Nie wiem, co on miesza.
O, jest pomysł.
On cały czas o mlecznym
Zrób małą dziurę w lodzie, tam, tam daj petardę i odpal. O. Mądre, mądre. Ewentualnie... A masz wannę? Da się w wannie zrobić morsowanie?
posmaku mięsa mówi.
Ja bym nakupił lodu z... O kurw! Nakupiłbym w chuj lodu z żabki. Tylko czy żabka otwarte są żabki? I weź...
Oni się nie znają na kebabach.
Mój kurczak naprawdę bardzo smaczny.
Dobra, wymyślimy coś na miejscu, dobra?
Nie wiem, czy mam
Oho. O, kurwa. Tak zrobimy. No, teraz jestem w stanie...
Płacić pieniądze.
Akademia Wygrywania pożyczył sto złotych na chipsy, środki na kupon.
Chłopaki, ale jak coś, to y, ja stawiam na własne ryzyko, wy y, najlepiej nie stawiajcie tego, bo
To ja. Wymoszek.
Ej kurwiarzu, ile kukuryn przelizałeś lub przeleciałeś na nocnym spanku?
prawdopodobnie przegram. czterdzieści pięć.
Pozdrawiam wszystkich rasistów i homofobów oraz innych degeneratów.
Z ciekawości, no skoro dostałem pieniądze, no to już opła- no to już w takim razie obstawię, no nie? Nie będę y, gni- z knerą. Tylko czy to wejdzie, to ja od razu mówię, że to, to nie są pewniaki żadne. Poczekaj. <clears throat> Dobra, wpłacimy. Przypominam, że to jest plus osiemnaście, jak coś. Jak nie macie osiemnastu lat, zamknijcie oczy. Yy, dobra, tak, co, co oni napisali. Pas Giannina. Giannina. Pas Gi... Kto obstawia Ligę Grecką pierwszą? Typ Asteras wygra lub remis. Yy, remis lub Asteras, dobra. Düsseldorf. Yy, Wolfsburg, Düsseldorf, typ Düsseldorf powyżej półtora goli. Nie, to nie jest to. To jest to? Wolfsburg, Düsseldorfer. No to jest to. Hokej? Niemiecki hokej? Skąd wy niby wiecie? Düssel... No dobra, Düsseldorfer powyżej półtora goli. Wolfsburg, Düsseldorfer powyżej półtora goli, dobra. Napoli, Torino, typ Napoli lub remis. Napoli, Torino, typ Napoli lub remis. Castellon, Osasuna. Ej, czy to się opłaca za stówę opła- obstawiać? Castellon, Osasuna, typ Osasuna lub remis. I Karlowy Wary. Gdzie, co to jest? Karlowy. Karlowy Wary, Litwinow powyżej trzech i pół do goli. No dobra. Daliście mi stówę, to niech wam będzie. pięćset czternaście do wygrania niby. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy wasze typy mają jakikolwiek sens. Bo jak aktualnie ja taśmę stworzyłem, która na sto procent mi wchodzi. I to sam z własnej... Aha. Dwa gole sobie Amorebieta strzeliła. Zajebiście.
Posmak. Ale jest dobre.
Znowu mam ten problem co w poprzednim, że tak ciężko się żuje to.
Jak dorzucisz sosu, to jest już kulturka.
Bez sosu smakuje lepiej.
Dobra.
Nie wydaje ci się suche?
Czyli kebab poprzedni spada na miejsce ostatnie.
Nie no, Esnaf ostatni.
To jest dla mnie, to jest po prostu niespotykana opinia dla mnie, naprawdę.
Ten też moim zdaniem stoi daleko, daleko z tyłu, poza pierwszymi dwoma miejscami.
Czy nie wziąłeś nas za najlepszego?
Okej.
Dzięki co?
Śmierdzi mi coś, przekupiony test.
Wow. Dalej będzie mi tak samo.
Nie, jak powie, że F S jest jakiś zły, to jest przekupiony test.
Dwie minuty, dosłownie. Chwila, moment.
Człowieku, najlepszy kebab w Warszawie.
No nie, od razu szybko.
Opinią kebabiarza naj...
Dobra, to nie był mały, tylko półtora porcji.
mnie.
Zobaczymy, jaka jest różnica. W cenie to jest dwadzieścia siedem złotych. Jeśli chodzi o miarę, też pokazuje, że dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
No już, wypiję herbatkę, kończę już i idę na śniadanie najpierw.
Wydaje mi się, że jest dłuższy. Nie wiem, jak z tą
Przypomnijcie mi, żebym zapakował plecak z rzeczami, to wezmę plecak po prostu w łapę. I już stamtąd zamówię Ubera sobie do Azdusa, nie będę wracał tutaj, dobra? Bo mi się nie będzie chciało wracać później, bo ta śniadaniownia jest po drugiej stronie.
miarką. Na pewno jest też solidniejszy, że jest grubszy. To jest fajne w lokalu F S, że macie część restauracji i część e, zamawiania na szybko.
To ja.
No i możecie w dwie
Wymoczek.
Siema Franko, pogodziłeś się z Mają?
minuty dostać jedzenie, a takiego wyniku jeszcze nie powtórzył
Nie, ona nie odpisuje, nie odbiera, mam je w dupie. Pozdro.
nikt. Fajny start, bo od razu jest sos, od razu będzie soczyście, a nie jakieś suche kęsy na rozpoczęcie. Mięso od razu grubo. No ten czosnek na razie zabił, ale to dlatego, że był tylko sos. No dobrze. A wystąpicie przed kamerą?
W sensie w ocenie kebaba?
No. No, to jasne.
No możemy.
Czemu do F S-a właśnie pojechaliście?
To on mi zaproponował, bo on wiedział o tym kebabie, nie ja.
Nie, bo, bo to jest najlepsze chyba jest chyba. No właśnie testujemy dzisiaj najlepsze warszawskie. Ja teraz jak wziąłem gryza
Nie, no nie odbiera, no to znaczy, że już ten. Zakończyła znajomość ze mną, to po prostu spakuję rzeczy jej, nie? Przynajmniej pomogę w tym. Już nie będę chujem, nie?
mięcha, ulubiony smak chyba. Najlepsze mięso jak na razie.
Jadłem już dużo dobrych kebabów. W ocenie siedem na dziesięć.
Więc jest zasmaczony do tego, nie?
Ogólnie wiesz, nad czym się zastanawiałem? Podwójna porcja trzydzieści trzy złote kosztuje, a pojedyncza w sumie dwadzieścia dwa, więc jakbyś kupił podwójną, to byś miał jak dwa razy pojedyncza, nie?
Aha. No ale patrz, jak zioło kupujesz na przykład i kupisz dychę, to też ci taniej wychodzi niż za sztukę, nie?
<laughs> No w sumie.
Nie no, mięso jest moim zdaniem najlepsze.
Aha, cztery.
Mi smakuje to jak taki kebab po prostu. Tylko tutaj czuję dużą, dużą różnicę w mięsie. Ale patrz, pita też ma taki, tak jak w tym niedobrym. Tylko różnica jest tutaj taka, że jak gryzę, to nie czuję takiej twardości i problemu ze zjedzeniem.
Dobra, jaka ocenka?
Bo jednak...
Tutaj już kiedyś nie
No,
Czekaj, ile on dał? A, F S top, ma szczęście.
moi drodzy, ostatnie miejsce, tutaj według Książula ocena była dziewięć i dziewięć na dziesięć, czyli praktycznie lepiej się nie da. Mamy jeszcze jednego gościa,
Ja jadłem tą chatę wariata yy, i była niedobra.
mojego trenera, Piotrka Miejskiego Drwala.
Serio. Nie wiem.
sprawcę kebabu słynnego. Tutaj już kiedyś byłem.
Byliśmy razem. Jakoś tak super chyba to tak nie się działo, ale
Dla mnie w ogóle średniawka, to ja to nie zapamiętałem.
Kto to?
chodźmy do środka
No nie znasz miejskiego drwala? Czy jak on tam ma?
i zamawiajmy. Mały wariat, mięso mieszane.
Kto to jest? No ten. Yy, Podrzuca ciężary i w ogóle.
I sos mieszany z serem. Dwa razy.
Idzie.
E, się różni.
Czy odpalę backpacka już od razu.
No raz siedem, w sensie jeden.
Okej. I jaki to jest?
Mały wariat mieszany, mieszany.
Ale ja poczekam na niego, tak. Będziemy delektować razem.
Flashback.
Nie poczekałeś na nich.
End of flashback.
Wygląda bardzo dobrze, ja lubię, jak jest w takim chlebku.
Frytki dorzucili. O, ale ten ser fajnie się też ciągnie. Najostrzejszy z tych wszystkich kebabów.
Na razie nic nie powiem, bo mam tylko sałatę.
No, ale mamy tutaj mocnego kandydata. Pretendent.
I właśnie o to chodzi, bo to mięso nie jest suche. Sos u góry, który wiadomo, że jest spoko, bo podbija i jest poślizg, ale mięso jak dla mnie takie soczyste, to jest właśnie to, o co chodzi.
To. To do włączę.
No, no ja też jestem zaskoczony. Nie wydaje ci się, że jest słony też bardzo?
Nie do mnie w takim, bo ja uwielbiam, jak jest słony, ale jest słony, nie?
Patrzcie, zjadam już sześć kebabów dzisiaj. Naprawdę chętnie biorę się za niego dalej.
Ja to nie dziwne, że mi smakuje, bo to jest mój pierwszy kebab w ogóle w tym tygodniu chyba.
Ale to twój pierwszy kebab w tym roku. A to mój szósty kebab w tym roku, nie?
Ja teraz to zamykam i jadę na kanapkę i wtedy wszystkie smaki
I w ogóle nie wiem, czy generalnie nie wiem, czy wy tak macie, ale
To dobra, ja to
się
ja mam tak, że te, te rzeczy zazwyczaj, które KSIĄŻULO poleca, to mi nie smakują. Więc ja jakiś mam chujowy gust y, smakowy, tak szczerze. Dobra, działa to? Nic.
pięknie zmieszają.
chyba nie powtórzę tego, bo się boję.
Czemu? Czego się boisz?
Że ubrudzę się cały.
Nie lękaj się, są serwetki. Pierdolnięcie całego smaku.
Smaku.
Ale ten.
O, ale trysnął, ale jak trysnął tam. Z drugiej strony.
No ja lubię, jak mi tryska w buzi, tak szczerze. Jak tak, wiesz, przeko- weźmiesz tego kebaba, przegryziesz go i tam, wiesz, taki soczystość taka, nie?
Rób tak, mówię ci.
Jeb, jebnięcie smaku.